Hej, witam was bardzo serdecznie z tej strony GieterName. Dziś chciałem zaprezentować wam poradnik z serii, a może inaczej, z Camtasia Studio 7 w ramach cyklu Poradniki Youtubera na temat Record the Screen właśnie tego programu. Niestety nie mam ochoty pobierać kolejnego programu, którym mógłbym <laughs> nagrywać ten program, którym nagrywam inne programy. Jako że trochę śmiesznie to zabrzmi, ale Camtasią nagrywam już cały pulpit, bo zauważcie, że Fraps nagrywa filmiki po prostu gry, tak? On nie może nagrać pulpitu, dlatego potrzebowałem kiedyś jakiś program, który pozwoli mi nagrywać pulpit. No i właśnie znalazłem taki program, jest Record the Screen, właśnie razem z montowanym Camtasia Studio 7 mam montowany Record the Screen. Jest to program, który pozwala na nagrywanie to, co się dzieje właśnie u nas na pulpicie, modelowanie okienka na full screen albo na custom, włączanie kamerki, żeby też nagrywało, włączanie audio, żeby nagrywało, albo nie nagrywało, bo to oczywiście nagrywa albo nasz głos, albo bez naszego głosu, albo to, co się dzieje na komputerze, albo bez tego, co się dzieje na komputerze, albo sam nasz głos, albo z tym, co się dzieje na komputerze. Można tym się bawić naprawdę mocno i myślę, że to jest właśnie fajne. Niestety muszę się posługiwać tylko screenem, który właśnie będzie widać na ekranie, on się nie będzie zmieniał, to jest non-stop jeden screen, on będzie non-stop taki sam, jako że nie mam programu, który mógłbym nagrać to, co się dzieje na ekranie, więc to będzie szybki po prostu opis. W Camtasia Studio znajdziemy właśnie coś takiego jak Record the Screen, pokazywałem to w wcześniejszych odcinkach, gdzie to się dokładnie znajduje. I dzięki temu programowi możemy nagrywać to, co się dzieje na pulpicie. I nie wiem jak z grami, raczej nie opłaca się nagrywać tym programem to, co się dzieje w grach, jako że ma się od tego różne inne programy jak Fraps i tak dalej, a nie wiem, czy raz nagrywa to wszystkie programy, znaczy wszystkie gry, dwa, czy nie będzie po prostu bardziej wam ścinać, niż jakbyście nagrywali na przykład Frapsem. No to jest na pewno jakaś różnica. No ale po kolei, na cały ekranik nic tu się nie zmienia. Mamy tylko w prawym dolnym rogu właśnie takie małe okienko. Oczywiście rec, oczywiście audio, webcam. Jeżeli chcemy jakoś pozmieniać, żeby nagrywało tylko mikrofon albo tak, to po prostu klikamy strzałeczkę obok tego tak jakby mikrofonu narysowanego i tam mamy różne ustawienia na ten temat. Tak samo mamy i z kamerką i mamy też <clears throat> Głośność, jaką ogólną ma nagrywać ten recorder. Oczywiście możemy osobno nagrywać głos, na przykład w Audacity nagrywać też sam obraz, można też na wszystko razem nagrywać, jak to woli, to jest dosłowny wasz wybór, jak to ma ochotę, jak to chce, nie ma większego problemu. Oczywiście mamy też tutaj takie coś jak custom, jakieś tam standardy do wybierania, to select area, czyli to po lewej stronie, znaczy w prawym dolnym rogu po lewej stronie, bo są dwa okienka, tak jakby w tym większym okienku, dziwnie brzmi, ale prawda. Więc jak to sobie może wybierać? No program nie jest jakiś potężnie rozbudowany, ale jest naprawdę dobry. Pozwala na nagrywanie naprawdę nieźle i uważam, że jest mega, mega. Jak to na program, który <coughs> polega na tym, żeby tworzyć filmiki instruktażowe, to tak to pasuje, że naprawdę jest ok. Okej, dobra. No i co? Myślę, że to na tyle. Uważam, że umieściłem wam tutaj wszystkie te informacje na temat tego programu. Nie jest to raczej tak samo długi materiał, bo tutaj nie ma o czym gadać. To jest zwykły program nagrywania, chciałbym wam go pokazać i pokazałem. No i z krótkim komentarzem oczywiście. I nic, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, pa pa!